No tutaj przed nami taki potężny stalaktyt, taka buła, ale naprawdę ogromny. No robi wrażenie. No witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy 8 kwietnia. Jesteśmy w miejscowości Smoleń. Tam za mną skały zegarowe. No leje jak z cebra. No godzina po 7 rano. Udajemy się w kierunku tych skał zegarowych. Niebawem dowiecie się, o co chodzi. No podążamy taką ścieżką. Straszne bagnisko się zrobiło. No leje jak z cebra. Powiem Wam, obryw chmury. Tam za tym wzgórzem ruiny zamku w Smoleniu. Patrzcie, muszę przetrzeć kamerę. Straszne bagno. Przeczuwam, że na tym podejściu tam no będą kłopoty, będzie strasznie ślisko i gliniasto. Ale czego to się nie robi dla przygody. Pokażę Wam dzisiaj niesamowity obiekt. Wspaniały. Z największą, jakby to ująć, kaskadą mleka wapiennego w Polsce. No tak zatrzymam się na chwilę, bo jeszcze Wam nie powiedziałem. No jestem w miejscowości Smoleń, tak? Ale jestem w Dolinie Wodącej. Oto ta dolina, a tu jest jej początek, kontynuuje się w tamtą stronę. A my cały czas podążamy do góry. No powoli wchodzę już w teren zalesiony. No, jest bagno. Zaczyna padać nie tylko deszcz, ale i deszcz ze śniegiem. To jest okropnie zimno. Temperatura w ciągu jednej doby spadła o jakieś 10 kresek. To przed nami skały zegarowe. Kulminacja tego wzgórza. Jest tu wiele dróg wspinaczkowych, nie tylko. A my zbliżamy się do naszego celu. Tu jeden z otworów. No właśnie, dzisiaj zwiedzamy jaskinię zegarową, Zegar. A jeden z otworów tej jaskini wygląda tak. Tak, zgadza się. Ta mała dziurka to jest wyjście z ciasnych partii jaskini zegarowej. My tam dzisiaj nie będziemy wchodzić. Poświęcimy się głównym salom.
Idziemy wzdłuż grani. Ten kopczyk, który tutaj widnieje, to kopczyk po pracach archeologicznych, które miały tutaj miejsce jakieś 20 lat temu. Obiekt był wtedy nieczynny. A my wchodzimy tutaj. No to ruszamy pomalutku do środka. Dawniej, a zaraz wam powiem, o co chodzi. Dawniej w tym miejscu, tutaj, była zamontowana krata. No krata zamontowana przez Zarząd Jurajskich Parków Krajobrazowych. No oni ją zamontowali, tylko ustrój, jakby to powiedzieć, w kraju się zmienił, po prostu został podzielony. Dawniej żeśmy mieli tu województwo katowickie, tak? Nastąpiły zmiany. Stało się tu województwo śląskie i małopolskie. My obecnie jesteśmy w Małopolskim. Parki straciły ten teren, bo Dolina Wodąca, która jest po tamtej stronie, którą wam pokazywałem, jest granicą, tak jakby powiedzieć. My jesteśmy obecnie w Małopolsce. Wchodzimy do głównej sali. No obiekt zawsze, zawsze mi się podobał. Jestem tu po prostu, nie wiem, może setny raz albo i więcej. Bardzo często tutaj przyjeżdżałem, przyjeżdżam. Zobaczcie, oto największa kaskada mleka wapiennego w Polsce. Podejdziemy może bliżej. No liczy sobie około 6 metrów wysokości. Naprawdę imponująca. Jesteśmy w takiej wielkiej sali. Może nie mówiłem, albo mówiłem, ale powiem jeszcze raz, w razie jakby coś. Jaskinia zegarowa to 155 metrów korytarzy. Budowana jest z dwóch sal. Jedna jest tutaj, druga tutaj. W tej jesteśmy. Tam kontynuują się dalsze, bardzo ciasne partie. Może podejdę, pokażę wam. Początkowo nie wygląda to najgorzej, a owe partie wychodzą i kończą się tym małym otwórkiem, którym wam pokazywałem tam zaraz na wstępie, zanim żeśmy weszli do jaskini. No popatrzcie, jak imponująco wygląda ta brama. Ja to tak nazywam, brama. Jeden z korytarzy. Też pięknie pokryty mlekiem wapiennym. No ten dół, ta dziura, którą tu widać, która tu widnieje przede mną. Zejdę trochę niżej, może trochę poczepało. Pokażę wam coś i opowiem. Patrzcie, widzicie tą warstwę tutaj?
Ta warstwa to były niegdyś osady, które były tutaj na spągu, na dnie. To wszystko zostało, jak i ta skarpa, to wszystko zostało wyniesione przez archeologów na zewnątrz. Pokazywałem wam taką kubkę. Właśnie to jest ta pozostałość. A my powoli kierujemy się do drugiej sali. A zanim do niej podejdziemy, zobaczcie, jak archeolodzy wydobywali namulisko, osady, jak one tutaj są podzielone. A my takim proszkiem pomalutku idziemy do góry. No u góry, powyżej mnie, jakieś 4 metry wyżej, kociołek eworyjski, ładnie wymyty przez niegdyś płynącą wodę. No strop w tym miejscu posiada trochę manganu, to ten czarny nalot na ścianach. Tutaj piękne buły naciekowe z draperiami. No obiekt wygląda imponująco. No polecam do odwiedzin tej jaskini, ale zachowania pełnej kultury po prostu podczas zwiedzania, nie niszczenia szaty naciekowej i tym podobnie, nie zabierania kawałka skały z tego obiektu. Gdy leży to miliony lat, niech sobie zostanie w takim stanie, jakim jest. Od tego są archeolodzy. No tutaj przed nami taki potężny stalaktyt, taka buła, ale naprawdę ogromny. No, robi wrażenie. No zaczątki powstawania stalaktytów, tak zwane potocznie makarony. No nie wiem, czy to dobrze widać, czy nie. Tutaj w tym miejscu, myślę, że go dobrze widzicie, jest sznurek zamontowany w ścianie jaskini. Pozostałość po archeologach i ich pomiarach.
No zerknijcie na to. Dwa pająki metamenardii. Nie będziemy im przeszkadzać. Jeden tu, drugi tu. Ćmy jaskiniowe. Ładnie sobie śpią na ścianach. Tutaj kawałek grzybków naciekowych. Taki mały zalążek. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale tutaj w stropie no jest sporo kropli na ścianach, na tych polewach mleka wapiennego. No wygląda to, jakby te krople to było złoto. No jak już wcześniej wspomniałem, uwielbiam ten korytarz, po prostu uwielbiam, jest piękny. Pięknie wykształcony przez szatę naciekową. No my powoli kierujemy się już do otworu wlotowego, którym żeśmy weszli. No wspominałem o kracie, która tutaj w tym miejscu kiedyś była. Zobaczcie, jeszcze tylko tyle po niej zostało. Taki hak wbity w ścianę. No wychodzę powoli z jaskini, zerknijcie na to, gdy tutaj przyszłem. Mówiłem, że zaczyna padać śnieg z deszczem. W tym momencie pada sam śnieg. A my nie kończymy naszej wycieczki na dzisiaj. Idziemy sobie oto takimi schodkami do góry w kierunku szczytowych partii skał zegarowych, bo przed nami jeszcze trochę skałek do pooglądania, no i kolejna jaskinia, w której mieszkali ludzie pierwotni. No przed nami skały zegarowe, największe z murów. W najwyższym punkcie dochodzą do 40 metrów wysokości. No zobaczcie, myślę, że to dobrze widać, jak intensywnie i mocno zaczyna sypać śnieg. A my podążamy tą ścieżką do kolejnego celu.
No nie spodziewałem się po prostu takiego weekendu. W ostatnim moim filmie z tamtego tygodnia mieli żeśmy potężną zimę. Z piątku na sobotę nasypało bardzo dużo śniegu. Byłem wtedy kręcić materiał dla Was na Górze Świętej Doroty w Grodźcu koło Będzina. Dzisiaj mamy coś podobnego. Mamy śnieg, który się nie utrzymuje, a po prostu pada. No i zerknijcie z tego profilu jeszcze raz na główną ścianę 40-metrową skał zegarowych. No, potężny poligon wspinaczkowy, jakby nie było. Też tutaj niejednokrotnie miałem przyjemność potrenować wspinaczkę skałkową. No widzę, że wichura daje wszędzie o sobie znać. Powalone drzewo i to całkiem, całkiem niedawno. Jest to świeże. Powiem wam, wczoraj bardzo silnie wiało. Może to być skutek tej wczorajszej wichury. Nad Polską przechodziła naprawdę solidna wichura. Patrzcie, to świeżutkie. Ewidentnie z wczoraj. No w tej okolicy występuje niesamowity wiosenny kwiatostan. Powiem wam, teraz jest pomarszczony, pochowany. Pokażę wam. Zerknijcie na tego biedaka. No dochodzę pomalutku do jaskini Jasnej w Smoleniu. Drugiego naszego celu dzisiejszego dnia. No powiem wam, śnieżyca jest po prostu niesamowita. No i wiatr wzmaga się coraz mocniej. No mam nadzieję, że żadne drzewo nie spadnie mi tutaj na głowę. Miałem w planie tutaj trochę więcej dzisiaj pochodzić, ale chyba zrezygnuję, bo naprawdę robi się nieciekawie. A przed nami otwór wlotowy do jaskini Jasnej w Smoleniu. Obiekt liczy 40 metrów długości. To jest taki tunel z kominem przebijający skałę na wylot. Oto ten komin. W środku taki filarek. Wreszcie przestało mi padać na głowę. Nie wiem, może przetrę kamerę. Przepraszam za to, ale musiałem przetrzeć. Nie wiem, czy dobrze widać. W środku taki filarek. No i kolejne wyjście. Powiedzcie, czy niedobre to legowisko dla ludzi pierwotnych, którzy tutaj mieszkali? No, według mnie idealne, jak na tamte czasy.
No jak to już wspomniałem, mamy 8 kwietnia. Zobaczcie, co się dzieje. Kwiecień w lecie. Tak jest. Może majówka będzie słoneczna. A my jeszcze sobie trochę pochodzimy. No opuszczamy już malowniczy Ostaniec z jaskinią Jasną w Smoleniu. Idziemy w kierunku miejscowości Strzegowa, ale do niej nie dotrzemy, bo zawiniemy, jakby to powiedzieć, takiego rogala wokół skał zegarowych. Pójdziemy tak jakby wschodnią częścią, a wyjdziemy zachodnią. No powiedzcie, czy nasza Jura Krakowsko-Częstochowska nie jest piękna? Po co wyjeżdżać za granicę? Mamy to u siebie w kraju, ale nie potrafimy tego docenić. No zobaczcie, jak w oddali, w Dolinie Wodącej, od której zaczynali żeśmy naszą wycieczkę, sypie potężnie śnieg. Tam to dopiero jest zamieć. No dobra, a my ruszamy dalej. Weszłem sobie na taki punkcik właśnie widokowy. Często gdy tu przyjeżdżam, podchodzę w to miejsce i oglądam. Strasznie robi się ślisko, mokro. Gleba jest już bardzo mocno przesiąknięta wodą, śniegiem. No powiem wam, ostatnio na moich wypadach szukam go często i nie mogę znaleźć. No wreszcie go mam. Wawrzynek wilcze łyko. Przetrę może kamerę, żeby lepiej go było widać. Zobaczcie, oto on. No, jest niesamowicie trujący. Nie polecam go wąchać. Ale za to cudowny wiosną. No ja powoli będę kończył mój materiał na dziś. No jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Chcecie więcej moich materiałów, to subskrybujcie mój kanał, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam na moje archiwa, jak i filmy, które powstaną. No do usłyszenia ze Smolenia.